No śmiało, Dudek, dasz radę. Wyobraź sobie, że to banan. Wielki zielony banan. Z pazurami i bardzo ostrymi zębami. Jejku, nie wiedziałem, że banany mogą być takie przerażające. Cześć, drogi giganto. Chciałbym cię zaprosić na dzisiejsze urodziny Czupura. I co ty na to? Zabawa będzie przednia. No, nie było aż tak strasznie. Czy raczyłbyś przyjść na imprezę? Będą tańce. Ta ta ra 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 ra. Ta ta. I zabawa przypnij ogon dinozaurowi i będziemy jeść tort kokosowy. Posłuchaj, giganto. Zebrałem się na wielką odwagę przychodząc tutaj, bo zrobię wszystko, żeby uszczęśliwić mojego przyjaciela. I co ty na to? Przyjdziesz na jego imprezę? Nie zwracasz uwagi na takie małe stwory jak ja. A? Ale może posłuchasz swojego brzucha? Ja zawsze tak robię. Juhu! Giganto! Tak, tak! Mnóstwo świeżutkiego mchu dla ciebie! Jeśli przyjdziesz na urodziny Czupura! Ups! Ale nie tak szybko! Aaaa!
Niech nam żyje 100 lat!
A gdzie Dudek?
Nie mam pojęcia.
Dobra, kochani, pora na prezenty. I co? Gdzie on jest?
Ha? Ale kto? Nieważne, zamknij oczy. Czeka cię wielka niespodzianka.
Nie mogę się doczekać! Przyszedł giganto! Bardzo wam dziękuję, że zaprosiliście go na moją imprezę.
Ha?
Zaprosiliśmy?
Wszystko wiem! Dudek powiedział mi o niespodziance, ale nie mogę uwierzyć, że go naprawdę tu dziś sprowadziliście. To wspaniały prezent!
Ale...
Aaaa! Wszystkiego najlepszego, Czupur!
Uhu! To urodziny Czupura! Uhu! Witaj na mojej imprezie, wielgaśny! Pograsz ze mną w...
Oglądaj Gigantozaura w Disney Junior.